O, witamy. Rudzka Góra. Chyba. Mamy takie szopy. I przyjechaliśmy testować w warunkach bojowych kamerkę Tracer S J cztery tysiące. Na razie wiem o niej, że trzyma gównianą baterię. Dlatego wziąłem powerbanka, który dostałem od Buły, który jest gdzieś na emigracji. Dzięki Buła. To jest z nami Polakami. Jeszcze na emigracji. Kiedyś Syberia, dzisiaj Irlandia. Albo Anglia. Ja zostałem. Fajne mamy trasy. To jest mój rower, niby enduro, ale tam ja się chuja znam. Ech, udaję, że jeżdżę enduro. Ale nie jeżdżę. Nawet nie chciałem się tutaj podjechać. Jest ósma rano. pięć stopni ciepła. Czyli ciepło. Nie wieje. Jesteśmy na szczycie Rudzkiej Góry. Tam jest coś. Tam jest coś. I tam jest coś. Z tego miejsca rozpoczniemy testy kamerki. Trasy nie znam, będę jechał na pałę. A, ma jeszcze dojechać Witek D P N C Zielonka i nas zaszczyci swoją obecnością. Ja dobrałem strój do czarnych spodni, spodenek krótkich, założyłem białe skarpetki. Michael Jackson też tak nosił. A teraz nie żyje. Pewnie zabił go Jacykow.
Oj! Gdy byłem bardzo mały, o tym nie wiedziałem. Myślałem, że kimś będę, bo marzenia miałem. Rodzice byli w pracy, a ja wcześniej w domu. Wypiłem z barku wino, nie mówiąc nic nikomu. Było jakoś dziwnie i puściłem pawia. Czy to był początek, to mnie zastanawia. W szkole jako gówniarz skroiłem dwa zety i zamiast balonowej kupiłem sobie pety. To tacy jak ja są esencją tych ulic i brudnych bram. W szarości tramwajowej potrafią wesoło spędzać wolny czas. To nasze ciężkie buty, to uśmiechnięte gęby, to wybryki chuligańskie, to wybite zęby. Czasem radośni, a czasem wredni. To my, oj młodzież, idziemy tędy. Byłem trochę starszy, skroiłem sobie glany. Wszyscy mieli pecha, gdy byłem pijany. W domu jak to w domu nie ma zrozumienia. Do tego z dnia na dzień szukałem rozluźnienia. Często starym na złość spierdalałem z chaty. Zawsze gdy wracałem, dostawałem baty. Kiedyś pannę Po włosach poznałem, lecz kurwa na Jarocin pojechała z hipisami. To tacy jak ja są esencją tych ulic i brudnych bram. W szarości tramwajowej potrafią wesoło spędzać wolny czas. To nasze ciężkie buty, to uśmiechnięte gęby, to wybryki chuligańskie, to wybite zęby. Czasem radośni, a czasem wredni. To my, oj młodzież, idziemy tędy.
A!
Senior Budziarro!
I oto on.
Milion dolarów of kokaina!
<laughs> Za kokainę.
Milion dolarów! Wpisuję szyfr. Pyk!
To się podpierdolił kokainę.
Ty cygano, gdzie moja kokaina?
<laughs>
Dwie kropy i inne tatuaże. Nie przyszło mi do głowy, że to już się nie smażę. Byłem samotny i nie miałem już domu. Nie chciałem pracować na składnicy złomu. Bo tacy jak ja są esencją tych ulic i brudnych bram. W szarości tramwajowej potrafią wesoło spędzać wolny czas. To nasze ciężkie buty, to uśmiechnięte gęby, to wybryki chuligańskie, to wybite zęby. Czasem radośni, a czasem wredni. To my, oj młodzież, idziemy tędy. Kiedyś na ślepo wierzyłem idolom, ale zmądrzałem i czasu pochłonął. W życiu spotkałem ludzi nieżyczliwych, spotkałem oj młodzież i jestem szczęśliwy. Kiedyś ktoś mnie nazwał okrutnym szaleńcem, a ja wtedy byłem zaledwie pomyleńcem. Teraz na ulicy stoję pewny siebie, nie wiem czy na ziemi, czy już jestem w niebie. Bo tacy jak ja są esencją tych ulic i brudnych bram. W szarości tramwajowej potrafią wesoło spędzać wolny czas. To nasze ciężkie buty, to uśmiechnięte gęby, to wybryki chuligańskie, to wybite zęby. Czasem radośnie, a czasem wredni. To my, oj młodzież, idziemy tędy. Oj!